15 października odbędzie się w Sądzie Okręgowym w Warszawie, 21 Wydział Pracy, rozprawa kończąca trwające ponad 6 lat postępowanie z mojego powództwa. Ja wprawdzie zapowiedziałem, że 10 października stawię się w czytelni akt Wydziału 21 Sądu Okręgowego w Warszawie, żeby się zapoznać z aktami sprawy, ale mnie one nie interesują. Jest mi zupełnie obojętne. Wiem, że na pewno przez pierwszych ponad 5 lat sędzia Bożena Rzewuska, referent w sprawie, nie zebrała ani jednego spośród tych dowodów, które ja zgłosiłem. Myślę, że z przyczyn, o których wspomniałem wcześniej. Poza tym obawiam się, że po tym, o czym informowałem Państwa w poprzednim PPP, że gdybym się dzisiaj stawił w czytelni, to tam by mnie ujęła policja i zawieźliby mnie na badania psychiatryczne w sprawie prowadzonej przeciwko mnie o znieważenie prokuratora prokuratury rejonowej Kraków-Krowodrza Bartłomieja Legutko. W związku z sytuacją, którą Państwu prezentuję, pismem wysłanym w dniu 8 października 2018 roku do Sądu Okręgowego w Warszawie 21 Wydział Pracy złożyłem wniosek o wydanie podczas rozprawy w dniu 15 października 2018 roku wyroku kończącego sprawę z mojego pozwu z 24 stycznia przeciwko ING Bankowi Śląskiemu o odszkodowanie i zadośćuczynienie. 2. Orzeknięcie wyrokiem z 15 października 2018 roku kwotę łączną na moją korzyść minimum 60 milionów złotych. Nadanie, podałem przepis prawa, wyrokowi z 15 października rygoru natychmiastowej wykonalności. No jak widzę, jak ci oszuści mnie traktują, to jeśli takiego rygoru sąd nie nada, to z całą pewnością będą mnie znowu wodzić przez następnych kilka lat. Im się powodzi doskonale, zarabiają po 3-3,5 miliona złotych rocznie, zatem żyć nie umierać. Wydanie dyspozycji ING Bankowi Śląskiemu wyroku z 15 października, przelania kwoty, którą sąd orzeknie na moją korzyść w terminie 14 dni od daty wydania mi wyroku na konto i podałem numer konta. I proszę Państwa, przedstawiłem groźbę, którą daję słowo honoru, zrealizuję. Zawiadomienie, że w przypadku niespełnienia przez sąd podczas rozprawy w dniu 15 października 2018 roku któregoś z moich wniosków, jak wyżej, skutkować będzie rzuceniem się przeze mnie po rozprawie pod samochód należący do policji. Dlaczego do policji? No myślę, że niektórzy z panów policjantów są doskonale świadomi tego, dlaczego. Nie wszyscy policjanci są źli, w większości to są porządni ludzie, natomiast no, kilku z panów dość mocno pokazało, na czym polega uległość wobec no, niszczących mnie sędziów, prokuratorów, funkcjonariuszy publicznych. W przypadku zawiezienia mnie po tym rzuceniu się przeze mnie pod samochód do szpitala po zdarzeniu jak w punkcie 1, W dalszym ciągu prowadził będę protest głodowy. I zawiadomiłem, pouczyłem sąd wniosek o dopełnienie ustawowego obowiązku zawiadomienia mojej groźbie, jak w punkcie 2 tej rzucenia się pod samochód policyjny, komendanta stołecznego policji, nadinspektora Pawła Dobrodzieja. Proszę Państwa, żeby nie było wątpliwości, ja tą groźbę jeszcze osobiście, werbalnie przypomnę sądowi na samym początku rozprawy w dniu 15 października. I ta groźba, przyczyną tej groźby nie jest to, że nie mam ochoty na życie, tylko przyczyną tej mojej groźby jest to, że właśnie bardzo chcę żyć, ale na takiej stopie, na takich warunkach, jak żyłem przed tym, zanim dałem się nabrać temu panu na zatrudnienie mnie w ING Banku Śląskim. Zatem chcę żyć, jak wspomniałem, i zapewnić życie mojej rodziny na takiej stopie, do której ich przyzwyczaiłem, a poza tym nie mam najmniejszych wątpliwości, że należy mi się kwota, o której mówię tytułem odszkodowania. Co do kwoty należy mi tytułem odszkodowania, to ją bardzo dokładnie przedstawiłem w piśmie, które złożyłem w sądzie, i to jest ponad 9 milionów złotych. Natomiast jeśli chodzi o całą resztę, ponad 50 milionów złotych, no to proszę Państwa, gdyby mnie ten pan nie wyrzucił z pracy, to skoro on po 2 latach bycia dyrektorem banku został członkiem zarządu i skoro po 2 latach bycia dyrektorem banku członkiem zarządu została Małgorzata Kołakowska, to ja jako dyrektor banku mogłem iść dokładnie tym samym tropem. A jak wspomniałem, posiadam tytuł doktora nauk ekonomicznych, pracowałem wcześniej w wielu korporacjach na bardzo poważnych stanowiskach i nie byłbym bez szans. Ponadto, o czym też wspomniałem i przedstawiłem dokument, gdy mnie pani Kołakowska umieściła w szpitalu psychiatrycznym i tam mnie poddano badaniom, testom inteligencji, no to okazało się, że jestem ponadprzeciętnie inteligentny, czego raczej nie można powiedzieć o tym panu, z winy którego 800 tysięcy Polaków poniosło straty. Ogromne. Wtedy, gdy on był odpowiedzialny za prywatyzację Banku Śląskiego.